Siemano mordy, jesteśmy sobie teraz w Minecraft Survival, no i stwierdziłem, że tak nudno jest bez Minecrafta, więc zaczniemy sobie drugi sezon zbudowania. Nie wiem, jak często odcinki będą się pojawiać, bo ogólnie to muszę zacząć nagrywać Terrarię, od której sobie troszeczkę przerwy zrobiliśmy. Robocrafta też jakiegoś muszę wrzucić, no jeszcze jakieś tam odcinki poboczne, takie randomowe, które będą wlatywać, więc myślę, że tak jeden odcinek w tygodniu czy coś takiego powinno wlatywać. Ale zobaczymy, no to jest tak około jeden odcinek w tygodniu, nic na siłę. Pozbierajmy sobie itemki na start, które dostaliśmy ze skrzynki. I teraz tak, teraz nie będę oszukiwał, włączę sobie tryb normal i już będziemy sobie na nim grali. Chyba go zablokuję nawet, chociaż nie będę go blokował, bo jak będę coś budował i mi moby będą przeszkadzać, to będzie straszna lipa. I jeżeli macie jakieś pomysły, co mogę wbudować, to możecie napisać w komentarzu. Oraz co chcecie zobaczyć na tym kanale oprócz Minecrafta Survival. To wtedy przemyślę to i nagram. Na pewno jakieś Bedwarsy i Skywarsy będą dalej wlatywać, ta Terraria i Robocraft też. No i zobaczymy, co oprócz tego. Ta seria będzie głównie polegała na budowaniu, no i pewnie spróbujemy sobie zrobić wszystkie achievementy oraz zabić Ender Dragona. Ale nie mam pojęcia, ile potrwa. Poprzedni sezon Minecrafta potrwał 25 odcinków, po czym mi się znudziło. Zobaczymy, ile ten da radę. Wydaje mi się, że damy więcej i do tego nie wiem jeszcze, jak tą serię nazwać, bo problem polega na tym, że poprzednie to był po prostu Minecraft, a teraz mógłbym zrobić Minecraft sezon drugi, ale to słabo będzie brzmiało Minecraft sezon drugi. Nie wiem, szukam jakiejś lepszej nazwy. Tylko z drugiej strony nie chciałbym, żeby te serie tak jakby się mieszały, jeżeli ktoś będzie sobie wyszukiwał, więc muszę coś wymyślić oryginalnego. I teraz tak, nie wiem, gdzie chcemy zrobić domek, myślałem, że tutaj wszystko wyrównać czy coś. Ale dobra, chodźmy sobie w tą stronę zobaczyć. W ogóle na początku sobie rozsiejmy od razu ten... Jak to się nazywa? No... Kurde, to jest po angielsku. Niedobrze, trzcinę. Dobra, właśnie tak, tego słowa mi brakowało. Trzcinę sobie rozsiejmy, żeby było jej jak najwięcej. O nie, popsułem wodę. Dobra, naprawiła się sama. Tutaj to też rozsiejemy, żeby było tego więcej. Ej, co? Da się po prostu zbierać bez niszczenia? Czemu nikt mi tego nie powiedział? A ja cały czas to niszczyłem. Dobrze wiedzieć tak w sumie. Dobra, weźmy sobie trzy tego. One chyba nie są do niczego potrzebne. Mógłbym chyba tutaj sprawdzić. Mogę zrobić cukier, ale to trzciny. A tego pewnie mogę to albo przepalić, albo nic z tym nie mogę zrobić. Nie wiem, czy chcę iść dalej w ten las, bo tutaj tak raczej nie będę budować. Więc chodźmy sobie zobaczyć, co jest z tej strony. Tutaj mamy taki pusty teren, który wygląda dosyć ładnie. I tutaj mamy ul. Pierwszy raz widzę ul. Nie pamiętam, co tu się robiło. Na pewno możemy chyba wziąć z niego miód. Czekajcie, co się stanie, jak na niego kliknę? Nic się nie stanie. Nie chcę go też niszczyć, chociaż... One będą teraz mnie biły? Bo będą mnie biły. Dobra, ucieczka, <laughs> bo mnie zaraz zabiją. Najgorzej. A ciekawe, czy one mogą zabić, czy tylko trują. I czy odpuszczą sobie, czy będą mnie gonić cały czas. Ej, pierwszy odcinek, a ja już umieram. Niemożliwe. Dobra, przestało mnie truć i one przestały mnie chyba gonić. Chociaż nie no, biegną dalej za mną. Trzeba zapamiętać, że tutaj są ule. I czy one dalej mnie gonią? Ej, one są dosyć szybkie. I cały czas mnie gonią. Okej, dobra, jeden sobie już odpuścił.
Te czerwone oczy. Drugi też sobie odpuścił. No i trzeci chyba też sobie mnie odpuścił. Tutaj mamy jakąś jaskinię, znaczy nawet takiego cave'a. I nie wiem, czy chcę tam wchodzić, tutaj pewnie mamy kolejnego. Nie mogę też sprintować, bo to się zaraz źle skończy, że nie będę miał jedzenia. To możemy sobie jeść, ale to pewnie daje jeden głodu. Ej, nie jest źle. Myślałem, że daje jeszcze mniej. Sorry, uderzyłem w mikrofon słuchawkami, bo mam go teraz dosyć blisko, żeby wszystko się ok nagrywało. Dobra, myślałem, że to będzie jakiś cave, ale wcale go nie ma. Nie wiem, czy też sprintować, czy nie, bo zaraz będzie lipa. Jak mi pisaliście, że jest Optifine na wersję 1.15, to też sobie go ściągnąłem i teraz gramy sobie właśnie na wersję 1.15. Tutaj mamy koniki, w ogóle mamy taki dosyć duży, płaski teren. Strasznie dużo jest tych pszczół na tej wersji, teraz tak okminiłem, bo to już jest kolejne miejsce, w którym są pszczoły. Ej, w ogóle trzcina inaczej wygląda na zwykłym biomie, a na biomie dżunglowym jest taka ciemniejsza tutaj, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, kiedy to wprowadzili, ja i tak długo w tego Minecrafta nie grałem, czy cały czas widzę tutaj coś nowego. Dobra, rozsadzimy sobie ją też tutaj. Później się skończy tak, że będzie tej trzciny wszędzie za dużo, no ale już trudno. I ogólnie tak średnio robimy na odcinkach po 60 wyświetleń, tak po wrzuceniu i rano jest. Zobaczymy, ile będzie na Minecraft Survival, bo tamte odcinki są na Bedwarsach, a wydaje mi się, że na Bedwarsy łatwiej trafić. No i właśnie jestem ciekaw, czy na Minecrafcie Survival nie będą czasami mniejsze wyświetlenia, no ale to się wszystko zobaczy. Tutaj mamy jakąś w sumie ładne jeziorko, w którym też można było sobie wbudować domek na wodzie, ale nie lubię budować domków na wodzie, bo mi nigdy to nie wychodzi. Szukam jakiegoś miejsca, w którym można by było sobie coś fajnego wbudować. Jeszcze nie będę nic budował, ale po prostu sobie skrzynkę postawię i będę tam itemy trzymał i powoli równał. Więc dzisiejszy odcinek to będzie taki, wiecie, ogarnienia terenu bardziej niż budowania czegokolwiek. Tutaj jest taka górka, na której w sumie mógłbym też sobie coś budować. Ej, mam pomysł taki nawet, tylko czekajcie, jak ona jest wysoka wszędzie tutaj. Musiałbym sobie tutaj wszystko rozkopać, no i wtedy zobaczyć, wow, ale u mnie się ciemno zrobiło, pewnie zaraz będzie padać. Nie chcę się odwracać, bo nie będziecie mnie dobrze słyszeć. No, ale tak nagle się przyciemniło. O, mamy lisa. Co robi lis? Pewnie nic. Możemy sobie go pewnie oswoić, ale nie mam żadnych materiałów. Dobra, więc pomysł taki jest na ten domek, że tutaj skopiemy i zrobimy pionowe ściany i w tym właśnie sobie zrobimy taki duży domek. Więc to nie będzie jakoś ładnie designersko zrobione, ale po prostu będzie taki pierwszy jakby domek, który wybudujemy tutaj. Później będziemy się skupiali na czymś designerskim. Teraz sobie po prostu zrobimy taką bazę chwilową, chociaż nie wiem, czy to będzie baza chwilowa, bo nie mamy żelaza, a raczej nie chcemy się kopać takimi kamiennymi temami tego wszystkiego. Więc chyba musimy... Aha, dobra, mamy kilof, to pójdziemy sobie w którąś stronę, na przykład tam, bo tam widziałem kamień odkryty. No nie, już mi się jedzenie skończyło, najgorzej. Na normalu mi się chyba szybko będzie kończyć to jedzenie. W ogóle ten system jedzenia w Minecrafcie był chyba popsuty przez którąś wersję, ale nie pamiętam w której dokładnie. Tutaj mi się znowu zaraz skończy jedzenie, bo mi się HP zrespiło.
O, już słyszę, że wieje, to chyba miałem rację z tym. No i wykopmy sobie tutaj, ej, nie wiem, czy chcę sobie tutaj kopać, bo tak w sumie będę musiał i tak sobie zrobić wejście do jakiegoś cave'u. Cave'a. Gdzieś tutaj powinna być ta jaskinia, ale nie wiem, czy chcę jej też szukać, w której już sobie wcześniej byliśmy. Nie mamy łopaty, co nie? No nie mamy. Bo tutaj bym sobie już mógł od razu wejście zrobić. Chodźmy sobie po prostu w inną stronę, zapamiętajmy sobie te koordynaty, to jest 300 na minus 200. Spoko, jakoś się zapamięta. Poszukajmy jakiejś jaskini, do której możemy zejść. Nie będę na razie zabijać tych zwierząt, bo nie ma po co. Z tego co pamiętam, to chyba jednak miód wyciągało się... Ej, nie mam pojęcia, czym się miód wyciągało. Pewnie nożyczkami albo czymś takim, albo coś specjalnego trzeba skraftować. Wow, tutaj nawet zbiera z kwiatków. Znaczy wygląda to, jakby zbierał z kwiatków. Nie wiem, czy to tak działa, że one zbierają z tych kwiatków. Dobra, więc jest jakiś tutaj cave, na pewno tutaj gdzieś musi być coś. Tam była ta jaskinia, mamy osiołki. Osiołki są fajnymi magazynami. Tutaj myślałem już, że jest cave, ale to jednak tylko dziura z wodą. A jak nie, to sobie zaraz coś wykopiemy, żeby było gdzie kopać. Bo i tak będę musiał sobie w sumie coś wykopać takiego w dół. Tutaj mamy jakąś... O, czy tutaj jest cave w końcu? Nie, tutaj dalej jest woda. <laughs> Czemu wszędzie jest woda, a nie żadnego cave'u? A żadnego cave'u nie ma. Dobra, więc sobie chodźmy może tutaj w tą górkę się wkopiemy. Chyba że tutaj coś już będzie, ale tak średnio widzę, że cokolwiek jest. Więc dobra, idziemy sobie tutaj i możliwe, że od tej strony się po prostu wkopiemy, czy coś takiego. Co tutaj jest takiego w okolicy? Czy będziemy chcieli coś sobie tu budować? Raczej nie, tak mi się wydaje. Więc możemy się tu wkopać i po prostu szukać. Wiadomo, że łatwiej było szukać żelaza tak po prostu kopując się do jaskini jakiejś, znaczy wchodząc tam i biegając. Już nie mam jedzenia, najgorzej. W ogóle to początek w Minecrafcie jest tak denerwujący, bo zaraz nie będziemy mogli sprintować ani nic. Z tej górki nie widzę żadnego cave'u. Tutaj też nie ma pod nami, co nie? No nie ma. Mega słabo. Mogłem iść wtedy do tej jaskini, znaczy tego kanionu. Nie pamiętam, gdzie on był dokładnie. I teraz go raczej nie chcę mi się szukać. Albo po prostu się wkopiemy tutaj, w tą... Taką jakoś sobie zrobimy i po prostu pójdziemy sobie w dół i później to jakoś ładnie zrobimy. No na razie nie ma co myśleć o jakimś designie ładnym czy czymś takim, bo po co nam? Tutaj nawet węgla nie mamy, będziemy sobie go kopali, jak jakiś znajdziemy. Nie mam też craftingu, bo zostawiłem tam. Dobra, no i mamy pierwszy kilof kamienny i szukamy teraz żelaza. Nie wiem, czy znajdziemy w ogóle cokolwiek, jak będziemy tak kopali. Też nie wiem, ile te odcinki mają trwać. Możecie napisać, ile minutowe odcinki byście chcieli z tego Minecrafta. Wydaje mi się, że 10 minut to jest takie minimum, bo I tak wszyscy nagrywają minimum 9 minut na YouTube'a. A tak górna granica to nie wiem, może 20. Nie wiem w sumie czy 15-20, czy 10-15, coś takiego. To też zależy, co pewnie będę robił na odcinku, jak będę budował, to też ciężko się zmieścić w krótkim czasie. Lol, już znaleźliśmy żelazo, tylko nie mamy teraz węgla, żeby to przepalić, więc troszeczkę słabo. Ale zaraz jak znajdziemy sobie jakiś węgiel, to po prostu będzie chillerka, bo węgla zawsze jest dużo i na spokojnie będziemy mogli to przepalić. W sumie wystarczy nam jeden węgiel, żeby przepalić 8 akurat. To sobie zakryjemy i idziemy dalej w dół. Mam nadzieję, że zaraz mi się pochodnie nie skończą, bo wtedy będzie lipa i będziemy szli po ciemku. Niby mam światło na maksa włączone, podświetlenie, no ale zobaczymy, jak to będzie. I teraz wiem, co trzeba zrobić chyba, żeby światło działało. Dokładnie tak, żeby iść po prostu z światłem w ręce i żeby nam się tutaj wszystko oświetlało. Dzięki za komentarz, pozdrowienia dla Lildori, która mi to napisała, czy jakoś tak. Mam nadzieję, że twojego niku nie przekręciłem. No ale zobaczymy. I teraz możemy sobie iść na spokojnie i nie martwić się o to, że nam się pochodnie skończą, tylko problem będzie, jak się nam mobki zaczną respić. Wtedy może być lipa. Później sobie tu schodki zrobię, no ale na razie to jeszcze nie jest ten moment, że będziemy robić tutaj schodki. Nie wiem, czy jak znajdę, cały czas mówię nie wiem, zaczynam prawie każde zdanie, no ale jak znajdę tutaj węgiel, to czy iść od razu kopać tam ten domek, czy po prostu kopać się tutaj dalej. Zobaczymy to jeszcze. Ale chyba od razu jak znajdę węgiel, to pójdę tam, bo nie ma co was zanudzać. Jeszcze poza odcinkiem ja teraz mam dosyć dużo czasu i nudzi mi się, bo nie mam w co grać, więc pewnie będę sobie tutaj grał. Wiem, że tak miałem w poprzednim sezonie, ale później się skończyło tak, że już mi się nie nudziło i miałem w co grać, bo cały czas sobie grałem w LoLa. No i tak średnio robiłem cokolwiek poza odcinkiem, no ale trzymajmy kciuki, że tutaj będzie inaczej. Mógłbym niby sobie w sumie przepalić żelazo węglem, wróć drewnem, ale no myślę, że nie ma co marnować tego drewna, bo drewna trzeba dużo, żeby przepalić tyle węgla, tyle żelaza, <laughs> wróć. Ja nie wiem, jak to się dzieje, przecież tego węgla zawsze było tak dużo, a teraz jakoś nie chce nam się trafić. Jeszcze później wychodzić tutaj do góry, mam nadzieję, że nic mi się nie zrespi. A jak się zrespi, to będzie przypał, bo nie mam czym się bić. Tutaj grawę jeszcze trafiliśmy najgorzej, ale pech, chciałem węgiel, a trafiliśmy na grawę. Nie no, niemożliwe. To w sumie to możliwe, nie no. Dosyć duża szansa jest na to, że się trafi gravel. Dostaliśmy flinta, który nie jest nam do niczego potrzebny, chyba że chcielibyśmy spalić jakiś las albo iść do Netheru. To jeszcze nie jest ta wersja, w której jest ten nowy świat, tak jakby. Ale z tego co widziałem, nie wiem, czy to jest jeszcze nie naprawione, ale nie są dodane jeszcze rzeczy, jak niszczyć te nowe bloki wszystkie. I niektóre po prostu można niszczyć kilofem i ręką tak samo. I to jest mega dziwne. I w sumie odechciało mi się przez to instalować tej nowej wersji. I myślałem, że te nowe rzeczy będą o wiele bardziej wydajniejsze od diamentowych, a chyba są tak samo wydajne, tylko z taką różnicą, że zbroja się nie pali w lawie, czy coś takiego. O nie, jest noc, naprawdę. Teraz będzie lipa, żeby przejść tam. Ej, nie wiem, czy chcę tam iść, bo moby mnie jakieś zabiją na bank. Jestem tego praktycznie pewien.
Poza tym jak tam dojdę, to też nie mam co robić, więc nie mam też pojęcia, ile ten odcinek trwał, ale chyba to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. I wydaje mi się, że tą serię też mógłbym wrzucać codziennie, tak dosyć często i codziennie zrobić z niej odcinki, żeby dało się w nią wkręcić. No ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Zostawcie łapkę w górę oraz suba, jeżeli jesteście nowi i chcecie więcej odcinków właśnie z tej serii. No i cześć!